You've always been brighter than me.
Zawsze byłaś bystrzejsza ode mnie.
I'm late.
Jestem już spóźniony.
I have to report.
Muszę złożyć raport starszyźnie.
Francesco Rizzi's Grand Inquisition, fourteen ninety-two.
Święta Inkwizycja, rok tysiąc czterysta dziewięćdziesiąty drugi.
War, religious persecution, but the closest Father Torquemada that anyone came to finding his paradise.
Wojna, prześladowania religijne. Nikt nie zaszedł tak daleko w poszukiwaniu rajskiego jabłka jak ojciec Torquemada.
How are you, my friend?
Jak się czujesz, przyjacielu?
Well,
Dobrze, wasza ekscelencja.
Next week when the elders meet, we shall have to send you Abstergo.
W czasie kolejnego posiedzenia Rady Starszych utrącimy twój projekt, Abstergo.
We feel that giving you three billion annually would be better spent elsewhere.
Uważamy, że trzy miliardy rocznie można wydać rozsądniej.
three billion is nothing.
To nic w porównaniu wygraliśmy.
We fought. People no longer care about it.
Ludzie już nie obchodzą ich prawa.
They care about their standard of life.
Zależy im tylko na jakości życia.
The modern world has outgrown
Współczesny świat wyrósł z mrzonek o wolności.
their contempt to follow.
Ludzie chcą za kimś podążać.
The threat remains while free will.
Dopóki istnieje wolna wola, istnieje zagrożenie.
For centuries we've tried with religion and politics, and now it seems to eliminate
Próbowaliśmy już wykorzenić samodzielne myślenie za pomocą religii, polityki i konsumpcjonizmu.
the time to give science a try.
Może czas wypróbować naukę.
My daughter closer than we've ever been.
Nikt nie zaszedł tak daleko jak moja córka.
How is your
Jak się miewa twoja piękność?